Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Codziennie na chwilę zatrzymaj się, zatrzymaj swoje myśli, zamknij oczy na wszystko, zamknij uszy na wszystkie odgłosy świata, tak, abyś mógł się zagłębić w swej duszy, która jest świątynią Ducha Świętego. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Przenajświętszy, którego kocham z całej duszy mojej, uwielbiam Cię. Oświecaj mnie, wzmacniaj mnie. Duchu Święty, kieruj mną, pocieszaj mnie i prowadź mnie codziennie. Duchu Święty, proszę Cię o miłość, dobro i uczciwość w sercach naszych i na całym świecie. Duchu Przenajświętszy, obdarz mnie i moją rodzinę łaską pokoju. Obdarz cały świat pokojem. Duchu Święty, dziękuję za otrzymane codziennie dary. Prowadź mnie i moją rodzinę dobrymi ścieżkami i miej nas wszystkich w swojej opiece. Prowadź nas, Duchu Święty, i działaj w nas i przez nas, w świecie spragnionym Twojej obecności i Twego zbawczego działania. Módl się w nas i objawiaj w nas Twoją miłość. Amen. Niech Duch Święty napełni Was pokojem i miłością, abyście tym pokojem i miłością mogli dzielić się z innymi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.